Patrzę na rumieńce.
Kiedy?
Powoli się, <laughs> powoli się budują. Wracam do serwisu. I do dzisiejszego dnia, sprzed kilku godzin, mieliśmy taką sytuację, w której pomogliśmy pieskowi wypróżnić.
No.
Przepraszam najmocniej. Przyjechał do nas pan pewnego pieska.
Właściciel pewnego pieska, który chodzi na spacery z panem, z panem na, na rowerze elektrycznym i pan był, popsuł się rowerek.
Tak, kochanego pieska, ale jest też kochany pan, tak. Tak, pan jeździ sobie rowerkiem elektrycznym i piesek za nim i w międzyczasie <laughs> starszy pan.
Starszy pan, bo to też trzeba.
No i zepsuła mu się bateria. Okazało się u nas na miejscu, że to nie bateria, na szczęście, tylko akumulator,
Ładowarka.
tak, ładowarka, rower z, gdzieś tam z Holandii, z, jakiś tam indywidualnie wykonywany, nieważne. Udało się to naprawić, udało się tą ładowarkę wymienić, przerobić wtyczki i finalnie
Pies jest zadowolony.
po dwóch, po dwóch dniach udało się pieskowi wypróżnić w końcu. I to nie jest wcale śmieszne,
To prawdziwe.
tylko prawdziwe.
Życie.
Życie, słuchajcie, życie. Naprawdę nawet takie sytuacje nas tutaj spotykają i nie ma co się śmiać. Po prostu życie.
Mniej więcej tak, nie? Natomiast hamulce teraz działają ok.
There's that, but that wasn't what I was gonna say.
On będzie około tyle jechał, nie?
Because you collect toys.
Natomiast
Oh,
ja bym jeździł sobie spokojnie na pierwszy, drugi Na pierwszy
No, I'm not married. I have like fiance four or five years.
Smart man. See how long you can play there.
Marriage, marriage is too expensive.
Yes. Aha, w ogóle bateria jest oszukana.
And the wife is too expensive.
Bateria jest oszukana.
That's the truth. The wife is... Pik, pik.
Cały czas? Daj mu jedną, daj mu jedną słuchawkę.
No. Jakby serce biło.
Wyłącz ten.
O. To było serce? Moje czy twoje?
Moment.
Słuchajcie, idzie najgorszy klient, jaki tylko może być. On zawsze wszystko wie. Jesteś na wizji, jesteś w trakcie podcastu. Jeszcze raz.
Dobry wieczór.
Mhm. Fajnie wyglądasz. Widać, że dużo zarabiasz.
Widzicie?
Mhm.
O czym dzisiaj?
O elegancji. Zostaniesz z nami?
Nie.
<laughs>
Nie.
Szkoda, że nie mogą cię zobaczyć. Rozporki? Gra? Brzuchy wciągnięte?
Ja zawsze wciągam brzuch.
Zaczynamy.
Hej, Eridersi! W ubiegłym tygodniu oficjalnie otworzyliśmy serwis ERIDERS Clinic. Działamy już od jakiegoś czasu, natomiast wypadało w końcu oficjalnie otworzyć ten nasz skwer, w którym działamy technicznie. Mamy po lewej stronie, po mojej lewej stronie maszynę Ultron X trzy, którą modyfikujemy na prośbę klienta. Oczywiście po konsultacjach przekazał nam swoje wytyczne, swoje wyobrażenie co do tego, co do tego, w jaki sposób on chciałby ją użytkować i ile mógłby na nią wydatkować. A z drugiej strony jest TechLife X dziewięć, która jest naszym takim salonowym pupilem. Jeździmy sobie po różne sprzęty, materiały, a także wykorzystujemy do eventów i testów. I jak widać, część przeróbek mamy zrobionych, to znaczy wstawi-, włożyliśmy tutaj opony Slicky P M T, natomiast o tym później opowiemy, jak przejdziemy do szczegółów. Także serdecznie zapraszam i zaczynamy szczegóły omawiać. Słuchajcie, przechodzimy do szczegółów. Zaczniemy od maszyny Ultron X trzy. W wielkim skrócie, bo więcej na ten temat dowiecie się w naszym teście na kanale YouTube ERIDERS. No cóż, w Ultronie X trzy mamy sześćdziesięciowoltowy akumulator, trzydziestodwuamperowy, hamulce tarczowe. Producent podaje prędkość maksymalną dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, zasięg osiemdziesiąt kilometrów, jedenaście cali opony i bodajże czterdzieści parę kilogramów wagi. To jest taki wielki skrót odnośnie samej maszyny. Ale co ciekawe, działamy spontanicznie, działamy żywo i chcemy też przybliżyć temat klienta i Eridersa. Jest to Ed. Ed poznał nas na naszym evencie, który robiliśmy razem z miastem Poznań. Ed spotkał nas, powiedział: słuchajcie, jestem tu na kontrakcie, jestem z Missouri, mam dużą farmę, poluję i myślałem o rowerze elektrycznym, natomiast zdecydowanie po przyje-, przejechaniu się waszymi sprzętami stawiam na hulajnogę. Polećcie mi coś, podjadę i porozmawiamy. Ed przetestował TechLife X dziewięć, Ultrona X trzy i Wolf Warrior Cabo jedenaście plus. Zdania są podzielone, zostawmy to. Jemu pasował Ultron X trzy, nie ma problemu. Prosił nas, żebyśmy go doposażyli i troszeczkę zmodyfikowali. I o tym, o tym sobie zaraz porozmawiamy.
Cięcie. Piotr, mamy Eda i powiedział, że będzie używał je, tej maszyny na farmie i wspomniał o zawieszeniu. Czy moglibyśmy podwyższyć zawieszenie? Co mu zaproponowaliśmy i finalnie co z tego, co z tego wdrożymy w tą maszynę?
Teoretycznie jesteśmy w stanie zamontować większe, aczkolwiek dłuższe amortyzatory.
O większym skoku.
O większym skoku oczywiście, ale te amortyzatory nie dość, że będą droższe, to będą o wiele sztywniejsze. Pytanie, jak na to zareaguje hulajnoga, aczkolwiek będzie to bardziej komfortowa jazda niż na fabrycznej. Będzie hulajnoga była wyżej, będzie inaczej wybierała wszystkie nierówności. Jest to fajna modyfikacja, która kosztuje dość dużo, nie oszukujmy się, w tych czasach kosztuje dość dużo, ale jest to bardzo opłacalne.
Dobra. Wiemy, że Ed lubi polować, ma sporą tą farmę, a polowanie zazwyczaj odbywa się nocą. Co proponujemy Edowi?
I tu mamy kilka opcji. Mamy lampy fabryczne, które są oświetlające drogę przed nami. Po prostu oświetlają drogę. Nic więcej, nic poza tym, bez fajerwerków, po prostu są i świecą. Możemy zamontować oświetlenie offroadowe z aut offroadowych, które daje sobie radę, są to szperacze, bardzo duże szperacze o dużym zakresie światła, o dużym zakresie pola widzenia. Fakt faktem jest to, że one nie dają dużego, długiego strumienia światła, ale oświetlają to, co jest wokoło nas. Kolejną opcją są również światła offroadowe, ale dalekosiężne. Ogromny pobór mocy, aczkolwiek tutaj idziemy przez pryzmat tego, że świecą daleko, świecą dobrym światłem, jasnym światłem. I trzecia opcja są to światła akumulatorowe, dedykowane rowerowe, ale są bardzo, bardzo silne. Sam używam takiego światełka, które naprawdę bardzo sobie dobrze radzi i na co dzień nie widzę innej opcji niż takie małe światełeczko z akumulatorkiem dodatkowym. Daje sobie świetnie radę, szesnaście tysięcy lumenów naprawdę potrafi sobie poradzić w każdych warunkach i myślę, że to jest fajna opcja pod tytułem plug and play. Nie wpinamy się w baterię, ponieważ to ma swoją zewnętrzną baterię, żadnych modyfikacji, każdy może zrobić sam w własnym zakresie.
Hmm.
Tak naprawdę w domu, w garażu możemy to zrobić i mamy super oświetlenie.
Fajowo, czyli tych możliwości jest naprawdę multum. Jednak jest to farma i może być dużo wilgoci, noc, czy takie chociażby podstawowe uszczelnienie.
Tak. Tak, podstawowe uszczelnienie możemy zrobić. Możemy uszczelnić silniki, nie tylko uszczelniając silikonem, ale również wazeliną w środku. Wazelina w środku nie tylko smaruje, nie tylko pomaga wychładzać silnik, ale też uszczelnia. Wbrew pozorom uszczelnia, jest to sprawdzony sposób. Dodatkową opcją uszczelnienie deku, uszczelnienie sterownika, każdej wiązki, która wchodzi w podest, sztycę, każde miejsce, które jest otworem do nabierania wody, możemy uszczelnić, aczkolwiek nigdy, nigdy, przenigdy to nie będzie w stu procentach szczelne. Więc nigdy nie zalecamy jeżdżenia hulajnogą w srogim deszczu, W ciężkich ulewach wiele ludzi tak robi i chwali się na grupach, na forach internetowych, że a, przyjechałem i świetnie, daję sobie radę hulajnoga, ale to jest do czasu. Ktoś miał szczęście, druga osoba posłuchała, pojedzie w deszcz, nie będzie miał tego szczęścia.
Słuchajcie, szok. Piciu, szacuneczek z tą wazeliną. Naprawdę. <laughs> Widziałem wiele maszyn, ale tam wazeliny nie dostrzegłem i nie będziemy jej żałować. <laughs> I w tym przypadku rewelacja.
Tak jest.
Co, co dodatkowo na pewno grip tape'em zrobimy cały deck. Ed jeszcze nie wie, że mamy dla niego niespodziankę. On będzie w kolorze Moro. A wiadomo, że w trakcie realizacji różnych produktów Ed będzie podchodził, patrzył, będzie mu wysyłać zdjęcia. Ja myślę, że jeszcze parę innych rzeczy zrobimy. Mamy też taką, e, chcemy przeprowadzić e, niespodziankę, natomiast zobaczymy, jak to z roboczo godzinami i tak dalej, bo pracę mamy multum. Skoro e, poluje, wiemy, że ma dużo broni, będziemy chcieli mu zaproponować jakieś kabury na sztyce, ale to jest jakby dodatek i
Znaczy się on chce jak najbardziej, tylko że chciałby lock-ona. Że szybkie włożenie, dokładniej zapięcie, wypięcie. On jeszcze nie wie, że jesteśmy w stanie to zrobić. On by chciał, myśli, czy może gdzieś coś kupić, czy się da w stanie dostać. My to zrobimy bez problemu, jako gratis dla niego.
kolejny respekt, brother. Bosko. Okej, słuchajcie, mamy, mamy jakby Ultrona omówionego, przynajmniej na razie będziemy Was na bieżąco informować, co dalej będziemy z nim robić.